Siemanko, zaczynamy dzisiaj zupełnie nową serię, którą nazwałem Formacje, patterny i inne cuda. O co chodzi? Bierzemy na warsztat te wszystkie formacje cenowe, świecowe i inne patterny, o których trąbią w każdym darmowym kursie w internecie. Będziemy je sprawdzać, testować, backtestować i rozkładać na czynniki pierwsze. Zobaczymy, co jest gówno warte, a co naprawdę ma potencjał. Oczywiście, jak zawsze, z mojego punktu widzenia, bez owijania w bawełnę. Na pierwszy ogień idzie absolutny celebryta wśród formacji, czyli Inside Bar. Dobra, dla tych, co są totalnie zieloni, co to jest Inside Bar? To banalnie proste. To jest układ dwóch świec. Masz pierwszą dużą świecę, nazwijmy ją świecą matką. I zaraz po niej masz drugą mniejszą świecę, która w całości od góry do dołu mieści się w zakresie tej pierwszej. Ten mały gnojek to jest właśnie nasz Inside Bar. Proste? Proste. A co to tak naprawdę oznacza? To jest pauza. To jest moment zawahania rynku i chwila niezdecydowania. Na mniejszym interwale to po prostu konsolidacja. Rynek jakby brał głęboki oddech i zbierał siły przed kolejnym mocnym ruchem. No dobra, ale zapytacie, dlaczego to działa? Bo to nie jest tylko wzorzec, to jest psychologia rynku w pigułce. Pomyśl o tym, co się dzieje wokół tej świecy matki. Nad jej szczytem i pod jej dołkiem jest w cholerę zleceń. Po pierwsze, stop lossy. Ludzie, którzy grają w drugą stronę, poustawiali tam swoje stop lossy, ok? Czyli tu mamy poustawiane S L od grających shorty, a tutaj S L od gości grających longi. Po drugie, zlecenia stop grane na breakout, czyli na wybicie. Ludzie, którzy czekają na wybicie, poustawiali tam swoje zlecenia typu kup i tutaj typu sprzedaj. To jest czysta płynność. A kogo to interesuje? Grubasów, czyli instytucje. Oni doskonale wiedzą, że tam są te wszystkie zlecenia i traktują je jak miejsce do zbudowania swoich pozycji. Bo musisz wiedzieć, że jak na przykład taka instytucja chce otworzyć dużą pozycję i przy okazji nie narysować na wykresie czegoś takiego jak na przykład to, to potrzebuje drugiej strony transakcji, czyli na przykład tych nagromadzonych zleceń typu stop loss. I wtedy powstaje momentum. Ten inside bar to jest po prostu moment zbierania energii przed eksplozją, a my chcemy się pod tę eksplozję podłączyć. I teraz najważniejsze. Jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi z darmowych kursów rozgrywa inside bara? Czekają na wybicie świecy matki. Kupują, jak cena przebija jej szczyt, a stop lossa stawiają gdzie? Pod jej dołkiem. Stary, to jest cze-, to jest często gigantyczny stop loss. Ryzyko jest ogromne, a potencjalny zysk R R jest przez to mizerny. Jak dla mnie bez sensu.
Ja oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie robił tego inaczej. W myśl zasady, że większość traci i się myli, nie chcę robić tego, co wszyscy. Proste. Zainspirowałem się mocno tą książką Inside Bar Maćka Golińskiego. Tytuł w ogóle nie zdradza, o czym jest, co nie? Myślałem, że to kurwa o wędkarstwie, a tu szok. Czysty trading. I na jej podstawie wypracowałem swoje podejście. Na czym polega patent? Mam w dupie świecę matkę. Interesuje mnie tylko ten mały gnojek Inside Bar. Ustawiam zlecenie oczekujące, stop, na wybiciu świecy wewnętrznej, a stop lossa ustawiam zaraz pod nią. Czasem nawet pod świecą, która ją wybija, czyli w tym miejscu. Co mi to daje? O wiele lepsze R R. Ryzykuję absolutne minimum, żeby złapać duży ruch. To jest gra, która ma sens. Pokażę Wam kilka przykładów, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Na przykład tutaj mamy inside bara. Ustawiam zlecenie buy stop. Stop loss ląduje poniżej bara. Ok. Kolejny inside bar. Zlecenie buy stop. Stop loss poniżej. I lecimy. I tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście nie gram każdego inside bara. Jak leci. To byłoby samobójstwo. Potrzebne są filtry, które oddzielą ziarno od plew. Mój filtr numer jeden, interwał D jeden, czyli dzienny. Gram to tylko i wyłącznie na wykresie dziennym. Koniec, kropka. Na M pięć to jest szum i chaos. Na D jeden sygnały są wolniejsze, ale o wiele potężniejsze. Mój filtr numer dwa. Trend jest twoim przyjacielem. Gram tylko zgodnie z trendem, nigdy pod prąd. Do filtrowania trendu używam wstęg H T S. Zasada jest prosta jak budowa cepa. Cena jest nad niebieską wstęgą, tak jak tutaj, gram tylko longi. Cena jest pod niebieską wstęgą, tak jak tutaj, gram tylko shorty. Cena jest pomiędzy wstęgami, nic nie robię, czekam. To nie jest po prostu mój setup. Mój filtr numer trzy, jako doda-, dodatkowy, ostateczny filtr, po prostu patrzę na wykres miesięczny. Trend na D jeden musi się zgadzać z trendem na miesięczny. Jak D jeden mówi kupuj, a miesięczny mówi sprzedawaj, to odpuszczam. Nie kopię się z koniem. I to są filtry krytyczne. Oczywiście jako filtra możecie użyć czegokolwiek. Maciek Goliński w książce pisze na przykład o zwykłej średniej E M A dwieście pięćdziesiąt. Też działa. Chodzi o to, żeby mieć jakąkolwiek zasadę, która każe wam grać z trendem. W książce jest opisanych i zbacktestowanych kilkanaście różnych i innych filtrów, ale nie będę się o tym teraz rozwodził, żeby nagranie nie trwało czternastu godzin.
I teraz najlepsze. Czy to działa? Mimo że już tym gram na żywym rynku, cały czas to backtestuję i optymalizuję. Pokażę Wam kilka wyników backtestu. Do tej pory przeprowadziłem łącznie siedemset siedemdziesiąt jeden transakcji. Średni win rate to czterdzieści pięć przecinek trzydzieści dwa procent. Tylko tyle? Zapyta amator. Ale przy średnim R R dwa do jednego to jest właśnie zyskowna strategia. Oczywiście od razu zaznaczam, nie każdy instrument się do tego nadaje. Po to robię te testy, żeby wykluczyć te gówniane rynki, które zaniżają wyniki. Ale spójrzcie na te perełki. Złoto. Ostatnie pięć lat zysk plus trzydzieści dziewięć procent przy win rate pięćdziesiąt osiem procent i stałym R R dwa do jednego. Złoto z trailing stopem, czyli stop loss przesuwany pod dołkiem każdej kolejnej świecy, zysk czterdzieści trzy procent i win rate sześćdziesiąt jeden przecinek siedem procent. Soja, zysk plus dwadzieścia osiem procent, win rate sześćdziesiąt kropka pięć procent. Dolar jen, zysk dwadzieścia siedem procent, win rate czterdzieści dwa procent przy średnim R R dwa kropka trzydzieści osiem. Oczywiście nie jest tak kolorowo wszędzie. DAX prawie minus osiem procent straty przy tragicznym win rate dwadzieścia osiem procent. Dow Jones minus trzy i pół procent straty, win rate dwadzieścia dziewięć procent. Systematycznie będę dokładał kolejne filtry, aż dopracuję kompletną strategię z trading planem prostym, jak instrukcja montażu mebli z Ikei i checklistą, żeby odciąć emocje. Jaka jest największa zaleta tego wszystkiego? Gram na D jeden. To znaczy, że patrzę na wykres raz dziennie, piętnaście minut wieczorem albo rano. Sprawdzam, czy setup spełnia warunki. Ustawiam zlecenia i tyle. Zero stresu. Zero gapienia się w wykres przez osiem godzin. To jest trading, który pozwala Ci mieć życie. Traktujcie to jak zajawkę do własnych testów i inspiracji. To, że u mnie to działa, nie znaczy, że macie w ciemno otwierać pozycję i jolo. Dobra, to tyle na dziś. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście zainteresowani oddzielnym, mega szczegółowym filmem na temat samego backtestu tej strategii, gdzie pokażę Wam krok po kroku, jak to robię. Napiszcie, jakich formacji Wy używacie w swoim handlu, no i oczywiście zostawcie lajka i follow. Do następnego, cześć.